Ukraińskie Słowo Szczero ta serdeczno witaju, ta zaproszę słuchaty czerchowe wydania Ukraińskiego Słowa. Ukraińskie Słowo realizowane za wciagę dotacji Ministra Spraw Notycznych ta administracji Republiki Polszcza w ramkach projektu Sojozu Ukraińców Pitlasza przy mikrofonie a ne na papian. Pod oblaczką jawir pochyleni. Z na nim ptaszok prymleni. Słuchaj myla la ją kto ptaszek spił. Бра не пива же з любові, же з любові нич добра не пива. Це любов є от Бога дана ціле може. А штерпіти хоть спис не хтів, хоч спис не хтів, протома штерпіти, моя мила ти типосоєдна. Бестя жити. I don't put this W programie w początkowej szkoli numer 9 u w jako w której się nauczania ukraińskiej mowy. W ostatnim tygodniu szkołę odwiedziły dzieci z szkoły Cyryla i Mefodia ta zaprezentowali swoim kolegom teatralną wystawę Iwanek Telesyk. Będziemy rozmawiać z czytelkami ukraińskiej mowy Karoliną Chmur, Aleksandrą Iwaniuk. Widzimy jeszcze zakończenia szkolnego roku w sadku numer 26 u Białostoczy, gdzie odbywają się zajęcia ukraińskiej mowy dla najmłodszych. Ostawaj z nami. W chodnimy. nas zaprosili Koło numer 9, pani dyrektor, tutaj jest tylko ukraińskiej mowy. Przyszli z wystawką z Cascoju za motywem narodnym ukraińskim i Wasyk Telesyk. Nasze je uczniowie, Koły Kreila i Mefodia w tej klasy 1-3. My tu wystawę robili w pierwsze na dzień wczytela w szkole i później tak domyli, gdzie można pić, co zrobić, bo to jakby baćkam podobało się i czytelam I jak raz, no ostatni tydzień, ale w Dolosia szło, my przyszli, i także zaprezentowali tutaj w szkielnej świetlicy. Nas w zachali, jak ja zaczęłam z nimi pracować, to ich to ja kaska i wasyk to lesyk. Oni prosto prostu cały czas tyli czytać, oglądać, rozmawiać malowaty i właśnie z tego ich zainteresowania, tak na prawdę, pojawiła się taka myśl, że każdy pisał, jak oglądał, to mówił, że ja chcę i was, a ty będziesz mijał, a ty będziesz... I tak jakby pojawiło tak i tak naturalnie przyszło, i tak naturalnie my to zrobili i pokazali za mężami szkoły. I właśnie ta to, to jest duża, taka mądra kaska dla ludzi, że żeby... kaska, można powiedzieć, żeby nie dowierała każdemu, Szanowit, jak holos, włóczy, jak liry, no matynki. Szopny do to szatylina matynka, bo co może buty zmi, jak jaki tebe zabere i zjeść. Nie telesyku, słyku, przypłyń do pripłyj, dam tobie stybity, z tego orszego pochodzenia. Aleksandra Iwaniuk, uczy tylko ukraińskiej mowy w szkoli początkowej numer 9 i w miściedkowym punkcie w Sadoczku numer 26 w Bystociach. Dzisiaj w z szkoły początkowej numer 9, małe goście ze szkoły Światych Cyryla i którzy nauczają się ukraińsku mowę. Przyшли do nas dzieci, które nauczają się ukraińsku mowę i one na tych na swoich urokach przygotowali spektakl pod i Wasyk Telesyk i w czytelka mowy tam ze szkoły Karolina Chmur Запропонувала, що вони би прийшли і pokazali tutaj dzieciom z Szkoły Początkowej numer 9 ten spektakl. Ja uznałam, że to bardzo ciekawe wydarzenie, faj, fajna rzecz. a e, nasze dzieci w tym roku dwa razy spotkali się tam z, z kolegami z Szkoły Światowej Cyryla i Mefodia na konkursach, razem jeździli na konkursy, a także razem brały udział w Wieczorem i z takim napiękiem, że organizujemy ten koladok. przeważnie dla tych dzieci, które trzeba się ukryć komówek w bilustocji. Kilka razy w roku my baczymy się razem i my uznaliśmy, że fajna jest integracja. Jakby i dla gadajczyków, i dla tych, którzy występują. Bo tu dzieci mogły sobie wyjść ze szkoły, przyjść, zrobić taką ekskursję. A naszym dzieciom było bardzo ciekawe. My jeszcze tutaj ze szkoły, ja nie pamiętam, brały udział w różnych konkursach, dzieci śpiewały, ale spektaklu my jeszcze jakby nie graliśmy. Wszystko przed nami. To bardzo fajne, że dzieci popodywili jak to wygląda w mowi. I domyślam już, że budę, troszkę na pewno im pisze, jakby nauczytyś i przygotowy wie tak Przed samym kiczeniem roku szk szkilnoho to co właśnie taki, no takie zawarszenia uroki w ukraińskiej mowy, tak? Bo jakby w też teżni, no jeszcze je te uroki, tak, się troszkę skrócone, bo niektóre na, na ekskursji jeździad jakby tak wyryszyły. A tak to w salach jakby o takiego zakończenia z różnymi prezentacjami jak jakimiś u nas szkolnym ma? Jutro je zakończenia szkilnego ostatnie w sadoczku numer 26 na ukraińskiej na W czoroku, jakby robimy taki ostatni urok je jakby podsumowaniem roku wybierają dzieci pisniu która im jakby najbierz je dla ich najkraszcza, popadaje w ucha Piwajemo, no i wsi yy, najgodowniejsze jakby dostają z ukraińskiej mowy gramot dyplomy whoa Звати Маріна Ільченко, дітей Єгор Топ'ят і Матвій Ільченко. Колега на роботі сказав, що його синик завжди тут ходить на заняття раз в, в тижні на дві години. То якраз, щоб діти не забували українську мову рідну, щоб спілкувалися нею. Класно, їм тут і бавиться і так далі. Довольні, пісінки співають, віршики учать. Пізніше мені вдома то все розказують. І діти. Nie, z zadowoleniem chodzić na te zajęcia i zawsze mnie: mama, mama zajęcia w ukraińskiej, trzeba piety. i tak dalej, to dzisiaj zadowolenie, co się trzeba. E, Prółki, Czernichowska obość mhm. z Ukrainy. Magdalena Wysocka, pomysł na zajęcia ukraińskiego w zasadzie poprzez znajomych i środowisko, które mam obok siebie. Znałam Ole i miałam, miałam taką możliwość zaproponowała mi takie zajęcia, a że też jesteśmy tutaj na Podlasiu. Mamy styczność z wieloma różnymi kulturami, i też bliskość wielu osób pochodzących z Ukrainy, które przez tą sytuację teraz są tutaj, jakby też skusiła mnie do tego, że skoro mam możliwość, to chciałam, żeby mój syn uczęszczał na takie zajęcia. Owocują bardzo, szczególnie jak wrócimy i minie jakieś pół godziny, to mój syn zaczyna śpiewać wtedy piosenki, powtarza słówka, albo czasami tak po prostu w ciągu dnia. piemy się na tym, że mówi, że to jest tak po ukraińsku, mamo, że na przykład wymienia kolory, albo przypominam, Wspomina sobie jakieś słowa, które były na zajęciach, więc on w ciągu dnia jakby widać, że ten mózg mu pracuje i przywołuje ten materiał. Myślę, że dla chcącego nic trudnego. Oprócz tego, że to jest doskonała okazja dla dzieci, żeby poszerzać swoje kontakty społeczne, i też taka fajna okazja do poszerzania takich swoich horyzontów kulturowych, do zobaczenia tego, że są też mniejszości, że możemy się uczyć różnych języków, nie tylko angielskiego, szczególnie tutaj na wschodzie. A poza tym, fajna też okazja dla rodziców, żeby mieli dwie godziny dla siebie wolnego, więc korzystamy z pełnego zakresu. i wse, z czym dla Was Ukraińskie słowo realizowane jest w ramach dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Tymczasem ja przedziakuję, to zaproszę i słuchacie nas za tyżdeń. Ostawajcie na wse dobre. Слухали ви передачу українською мовою українське слово.